Małgorzata Małkowska, witam w kolejnym odcinku programu Ludzie Mówią. Zapytam dziś przechodniów w Zgorzelcu, co sądzą o polskiej piosence na Euro dwa tysiące dwanaście. Co panowie sądzą o polskiej piosence na Euro dwa tysiące dwanaście? Podoba się?
Ja nawet nie wiem, jaka to piosenka. Sorry.
A pan?
Szczerze nie podoba się bardzo.
Dlaczego?
No ma te rytmy ludowe. Na przykład Maryli Rodowicz w latach siedemdziesiątych była zdecydowanie lepszą piosenką.
Mhm. A mógłby pan zaintonować, żeby tutaj koledze podpowiedzieć?
Nie wiem, nie wiem, zresztą nie znam tego, jest taki, jest łatwy w ucho wchodzi, ale niestety nie, to nie jest ta piosenka na ten turniej.
Pan nie przypomina sobie jednak?
To znaczy tak, teraz, tak, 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 przypominam sobie.
Koko Euro spoko? I co pan myśli o tej piosence?
No, bleh, trudno mi powiedzieć.
Ja nie jestem kibicem, więc nie słucham tego.
Mhm. Wpadła panu w ucho, czy nie?
No osobiście Wilków mi się lepiej podobała, no ale jak większość zdecydowała tak, no to należy to chyba uszanować, nie? Czy nie? No mamy demokrację, to cóż możemy, no. Podoba mi się czy nie. Osobiście mi się inna podobała, ale...
Szkoda gadać.
To znaczy?
No nie moje e, klimaty i tematy. Uważam, że, to, że chłopaki nie będą wtedy grać, tylko spać im się będzie chciało.
Spać, a nie jest skoczna czasem ta piosenka? Spać się przy niej nie.
No zależy skoczna. Dla tych, co preferują disco polo, to może być skoczna. Powinna być energiczna, żeby energicznie bramki strzelali.
Mhm. Czyli ta nie jest energiczna?
No jest może energiczna dla emerytów. No sami emeryci tam występują, więc...
Mhm.
No tak jak, nie wiem, w teledysku były panie w bikini, to może by tak lepiej chłopaków dopingowało.
Chyba że tamte się panie rozbiorą do bikini.
O nie, to wtedy chłopaki chyba z boiska uciekną.
Jak się panu podoba pio- polska piosenka na Euro dwa tysiące dwanaście?
Nie podoba mi się w ogóle.
Dlaczego?
No, wydaje mi się, że mogła być bardziej polska.
To znaczy?
No jest dużo, y, wielu artystów, którzy spełniliby bardziej oczekiwania Polaków. No to jest dla mnie taka wiocha, pachnie wiochą.
Za, za proste słowa?
I słowa, i muzyka.
A synom podoba się?
No znając życie nie, bo nie słuchamy takich, mu, takiej muzyki.
Ładna jest, taka do słuchu, do tańca i w ogóle, nie? Że mogłaby być taka.
No będzie, czyli dobrze.
Tak, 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 oczywiście dobrze jest.
Znają pan już całą?
No tak słów to nie znam, nie? Bo tak mało się teraz słyszy, nie pokazują w telewizji tego, nie tak.
Mhm.
Tak często nie tego, ale w ucho wpada w każdym razie.
Czyli dobrze Polacy wybrali?
Tak, tak, elegancko, tak powinno być.
A taka nie, ta, nie,
nie, nie spoko.
Nazywa się Koko Kokoszyński.
Bardzo fajna.
Nie za bardzo to
Bardzo fajna.
Nie aż tak, ale trochę bania była.
Tak? Oczywiście.
Będziecie śpiewać ją na Euro?
Nie, będziemy.
Ja nie.
Będziemy. Będziemy. <laughs>
Podstawowy. Lepszy podstawowy hymn Polski.
Ale piosenka hit musi być, czyli co, nieodpowiednia piosenka?
Nie, nie za bardzo. Mogła być lepsza.
W ogóle jakaś dziwna nazwa, Koko, Koko.
Może jakiś zespół raperski do tego by dać.
się tak Dziwnie kojarzy.
Fajne są trzy liderki.
O, czyli liderki są fajne.
Czyli podoba wam.
Yy, tak.
No jak tańczą.
A możecie zaśpiewać kawałek?
Ale ja się wstydzę.
Ja, ja, ja zaśpiewam.
On będzie śpiewał.
Koko, koko, euro spoko.
Jak wam się podoba?
A koko?
Koko?
Koko spoko. No mnie takie właściwie to niezupełnie się podoba.
Dlaczego?
E, ja wiem, taki ludowy standard mi się wydaje, coś powinno być takiego...
Ja jestem takie wesoła, ja jestem jeszcze taka wesoła, kokoszna dziewczyna, wszystkim się piosenki podobają.
nie, nie. Tak, nie, nie.
A pani jaką by wolała?
ja, Ja bym wolała, żeby jakiś dobry zespół zaśpiewał tą piosenkę.
Czyli co, te panie, które śpiewają, nie za bardzo się pani to podoba?
Nie, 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 <laughs> nie. No chciałabym, żeby zaśpiewał na przykład raz, dwa, trzy zespół.
Celinka, ty się nie sprzeciwiaj, chwal wszystkie, bo wszystkie zespoły są eleganckie, super.
Nie, ja nie, No,
wszystkich trzeba chwalić. My już jesteśmy w takim wieku, że nam już się może coś innego podobać, a młodzi znowu lubią coś innego.
Czyli pani się podoba ta piosenka?
Mnie się podobają wszystkie.
ja jestem Taka nowoczesna babcia, no powiedzieć szczerze.
Dlaczego Polacy wybrali taką piosenkę?
No, no nie wiem, tak, takie różne gusta mamy, jak i...
No ludzie wybrali, no to musi być fajna, skoro ludzie wybrali, więc podoba
To jest fajna?
No, Trosz, według mnie troszkę jest.
Według pani.
Jest fajna, no co, coś nowego, innego niż dotychczas. Także...
Co, takie pójście w stronę taką ludową, dobrze?
No nie jest złe na pewno, dobre jest.
No bo nie wiem, nie podoba mi się po prostu.
Muzyka czy zespół?
Znaczy, zespół chyba.
Co by pani zobaczyła chętnie tutaj? Jaki zespół, jaką muzykę?
Jakiś może, nie wiem, młodszy? Młodsze osoby, które śpiewają, może by to lepiej wyglądało wtedy.
Jak się pani podoba piosenka na Euro dwa tysiące dwanaście?
Mojemu synowi się bardziej podoba jak mi.
A pani, co się nie podoba?
E, Wykonawczynie. Jesteśmy, powinniśmy pokazywać jako młody naród, a nie jako, nie wiem, starsze panie, które śpiewają ludową piosenkę Koko Koko.
Ale sama piosenka się podoba synowi, tak?
Tak.
Powiedz, podoba ci się?
Tak.
Nawet umie zaśpiewać.
Zaśpiewaj kawałek.
Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy nasze kowirajmy.
Fajnie, fajnie.
Taki inny zespół śpiewał.
A czemu się panu zespół nie podoba?
No, bo, bo to już, to już jest taki zespół przeżyty troszeczkę. Jest super piosenka.
Piosenka super, tak?
Piosenka, piosenka jest super, słowa są super piosenki.
Nienawidzę tej piosenki. Ej, Ej, no nieładny, kurczę, ten, to powinna być jakaś sportowa piosenka, a nie żeby stare babcie śpiewały.
Dlaczego? Mhm, ale one mają dużo werwy, z tego co widać.
Znaczy jak będę w ich wieku może, to <laughs> ten, to się zgodzę na
mhm. Pan nie głosował na tę piosenkę?
Nie. Ja nie głosuję w ogóle nigdzie. Ani na polityków, ani...
No jest strasznie śmieszna. Według mnie to jest <laughs> kompromitacja Polski. Na YouTube są filmiki, jak ludzie się śmieją z tej piosenki. Mówią, że to no wiocha, prawdziwa wiocha.
No ale pewnie będą wszyscy potrafić śpiewać ją.
No tak, po pijaku szczególnie. <laughs>
Co pan by widział tutaj? Jaką piosenkę?
Mm, myślę, że Oceany, czy jak to się mówi. Ta jest, jest lepsza. Najlepsza chyba w sumie z tych takich tam, co były do wyboru.
Czy panu podoba piosenka na Euro dwa tysiące dwanaście?
Niestety się nie podoba.
Dlaczego?
Mm, za bardzo jest, można tak powiedzieć, wieje z nią wiocha, można tak powiedzieć.
Mhm. I co, Europa się będzie śmiała?
Tak mi się wydaje, że ci kibice, co, co do nas przyjadą, to będą się z tej piosenki śmieli.
To znaczy ten zespół ludowy, co śpiewa, bardzo ładna. A dzisiaj słuchałam rano y, takiej z zespołem. Też była, słowa są wspaniałe.
Mhm. Pasuje to wszystko do Euro dwa tysiące dwanaście Pol- Polsce?
Tak, oczywiście.
Podoba mi się.
Tak?
Tak.
Co szczególnie?
No jest rytmiczna.
I o to chodzi właśnie w tych piosenkach, tak?
Tak jest. Tak. Dobrze.
Dzieciom też się podoba?
Dzieciom też się podoba.
Tak.
Euro spoko? No ja powiem, że to jest Po prostu, no tak, no to jest siara troszeczkę.
Koko do tego.
No bo zamiast pokazywać, że my jesteśmy jednak rozwijającym się narodem, to cały czas trwamy w tych tradycjach i strasznie się z tym obnosimy.
Ale co, tradycja jest zła?
Jest dobra, no ale jak każdy kraj trzeba się rozwijać, no po prostu i to jest żart dla mnie ten piosenka.
Czyli pan się nie podpisuje?
Nie, absolutnie.
Europa się będzie śmiać?
Będą się śmiać na pewno. Jakby nie mieli już wystarczająco dużo powodów, żeby to robić.
Nie bardzo.
Dlaczego?
Chodzi mi o zespół cały. Nie ma takiego wyglądu, jak powinien być.
A jaki to powinien być wygląd, proszę powiedzieć?
I to młodzi zaśpiewać, a nie starsi panie.
I wtedy piosenka byłaby w porządku.
Ciekawsza.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku programu Ludzie Mówią. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.